Baltic Neopolis Orchestra rozpoczyna nowy sezon i nie chodzi tylko o kampanię promocyjną przygotowaną przez zespół, ale również o współpracę z innymi podmiotami, co ma zagwarantować sukces i przyciągnięcie nowej publiczności. Muzycy zamierzają wydać aż cztery płyty, dalej koncertować z najlepszymi solistami oraz zrealizować wideoklip.
Ten rok budżetowy, ale też sezon jakby rozpoczynamy ponownie z Baltic Neopolis Orchestra. W tym roku będziemy współpracować przy siedmiu koncertach i przy wydaniu, przy wydaniu płyty z kompozycjami pana Pawła Łukaszewskiego i Mikołaja Góreckiego.
Przy okazji spotkania podsumowano działalność orkiestry w dwa tysiące dwunastym roku, który był wyjątkowo obfity w koncerty, gdyż orkiestra zagrała ich aż pięćdziesiąt sześć.
Jedna płyta, które nagrania dokonaliśmy w Filharmonii Gorzowskiej, to było we wrześniu, wrzesień, październik ubiegłego roku. Nasza najważniejsza płyta, gdzie znajduje się muzyka polska, współczesna, Pawła Łukaszewskiego i Mikołaja Góreckiego, syna Henryka Mikołaja. Druga płyta to z chórem Z U T u, z Szymonem Wyrzykowskim, Marka Jasińskiego.
szesnastego lutego w sali koncertowej Filharmonii imienia Mieczysława Karłowicza B N O zaprezentuje program Zakochani w Vivaldim. W roli koncertmistrza zobaczymy Tomasza Tomaszewskiego z Deutsche Oper w Berlinie. B N O ma zamiar również współpracować ze szczecińską Trafostacją Sztuki. Muzycy mają wiele dużych planów koncertowych.
My z zasady mało pracujemy z dyrygentami, więc dla nas zapraszanie wybitnych koncertmistrzów ze świata i Europy jest najlepszym pomysłem, żebyśmy mogli się rozwijać, uczyć i, i grać coraz lepiej.
Zespół rozpoczyna nowy cykl Wielcy Koncertmistrzowie. Ma nadzieję, że dzięki temu zdoła podbić serca zagranicznej publiczności.